Mamy w tym roku fajny skład, więc mam nadzieję na strefę medalową.
Treningi mamy, także wszystko jeszcze przed nami. I tak jak mówię, finał jest nasz.
Frekwencja dopisała, dużo chłopaków przyszło, gramy o finał.
The goal is always to win the game and the competition. Hopefully we'll reach the final and then we'll see. It was a very good game, very fun, very exciting. I enjoyed it. I know my team enjoyed it. We all played. Most of us scored, not me. The opponents were also enjoying it, I hope, even though they lost. We have a good team, especially defensively, we have really good players. And in the attack, we are not so bad.
Wygrana na inaugurację, także 3 punkty można sobie dopisać do dorobku. Troszeczkę zabrakło nam może zgrania. Drużyna, powiem szczerze, bardzo mocna, wybiegana. Co roku bierzemy udział. W tym roku postanowiliśmy tutaj połączyć siły z naszymi głównymi rywalami. Potrzebujemy jeszcze przynajmniej tak dwóch, trzech meczów, żeby się dograć, także w finale będzie perfekcyjnie i idziemy na mistrza.
Mecz faktycznie, patrząc na wynik, cały czas musieliśmy gonić, było ciężko. Mieliśmy wrażenie, że jesteśmy lepszą drużyną, tak, lepszą piłkarsko, ale nie byliśmy w ogóle zgrani. No, ale jakoś tak konsekwentnie udało się. Cały czas na jedną bramkę z tyłu, w końcówce udało się zremisować, wyjść na prowadzenie, no i dzięki determinacji chyba przede wszystkim.
Cele jak zwykle wysokie. Chcemy jak zwykle walczyć o wszystko, czyli o finał. Pierwszy mecz udany, w zeszłym sezonie troszkę gorzej z frekwencją. Bramkarz nasz atut wielki, bardzo dobry mecz Andrzeja. Boisko małe, bramki duże, sprzyja to walce. Dużo walki w środku pola, dużo bramek. Fajna gra, szybka.